Pierwszy raz od dekady, jak tutaj jestem, są urodziny Pragi naprawdę obchodzone tak, że coś się dzieje. Tych działań jest sporo. I w muzeum, i widzę, że okoliczni rzemieślnicy też coś robią. Udało się jakoś tak zaktywizować to społeczeństwo tutaj. Jestem w ogóle prażanką, więc to też jest tak, że zostałam tutaj na tej Pradze i tutaj działam. Wkręciłam się też trochę w tę działalność społeczną Pragi.
Wszystko się zadziało podczas takich spotkań sieciujących z panią burmistrz, z panią Anną Tomaszewską, która właśnie próbuje tak zrzeszyć tych wszystkich twórców.
Warsztaty ceramiczne to każdego chyba interesują. Dzieci to w ogóle jak siedzą i dłubią w tej glinie, to włączają się, jakby ktoś im zasilanie odciął. Pracując rękami zupełnie inaczej funkcjonują.
Rozwijają się, myślę, że to jest też forma relaksu, trochę takiej arteterapii również.
Skupiamy się na tych akcentach praskich, typu praskie aniołki. Aniołek, który nie ma skrzydeł, ale za to ma syreni ogon, niedźwiadek praski i koszyk z pyzami. Chociaż powinien być słoik, ale w koszyku pyzy też mogą być. Syrenka ma tabliczkę z Pragą, żeby nie było wątpliwości. Akcent wiślany, czyli kotwica, piracki kapelusz, aniołek z kotkiem praskim. A, i tu jest kamieniczka praska jeszcze jakaś.
Głównym celem warsztatów naszej pracowni jest pokazanie mieszkańcom Pragi Północ, w jaki sposób można sympatycznie i rozwojowo spędzać wolny czas, tak? Że można zrobić coś własnymi rękoma.